Cześć, tu Tereska, super, że jesteście, zapraszam Was na kolejny filmik. A dzisiaj otworzymy sobie prezenty, które dostałam od Świętego Mikołaja. Dostałam taką lalkę i ona się nazywa Teresa. Tak wygląda.
To jest Barbie?
E, tak, to jest Barbie Magic Touch i to jest Teresa. I ona miała takiego króliczka i jeszcze taki grzebień. Ponieważ ja bardzo lubię lalki Barbie i je kolekcjonuję, to moja kolekcja Barbie się jeszcze powiększy. Dostałam takie Lego Friends. To jest taki water park, to jest. I mamy tutaj cztery postacie, więc jak go złożę, to wam dam znać. Na razie muszę zrobić miejsce w pokoju, żebym miała gdzie trzymać te Lego, bo jest bardzo duże. A też ja już zbieram Lego i już nie mam miejsca na nie. Dostałam jeszcze taką grę, Górska Wyprawa. I mam też taką fajną grę Labirynt, ale może w innym filmiku opowiem o tym więcej. Mam też takie mikrofony do filmików. I dostałam też taki długopisik mały. Ma cztery kolory. Jest to piesek w takiej opasce z reniferem. I ma kolor taki fioletowy, niebieski, szary i zielony. <clears throat> Mam też takiego, taki bryloczek ze Star Warsu. I on to nie jest taki zwykły, tylko że on świeci.
Czyli jest latarką.
Tak. Dostałam też oczywiście dużo słodyczy. Takie lizaki mikołajowe. I dostałam też takie oto kapcie z Grinchem. I taką też piżamkę.
No.
Mam też takiego bałwana, który się świeci na różne kolory. Mam też taką świeczkę z bałwanem. Dostałam też różne słodkości. I dostałam jeszcze taką poduszkę z nimi. Ponieważ jestem fanką Disneya, to Mikołaj trafił w dziesiątkę. Oczywiście takie Mikołaje też są. Dostałam. Nie pokazałam jeszcze wszystkich moich drobiazgów, ale to już pozostanie moją tajemnicą. Dziękuję wszystkim Mikołajom, to był bardzo fajny dzień. Pamiętajcie, warto wierzyć w Mikołaja, niezależnie ile ma się lat. A w następnym filmiku pokażę wam, co dostała Rózia na Mikołajki. To pa!
Cześć, tu Tereska, super, że jesteście. Dzisiaj są Mikołajki. Co dostaliście na prezent? Teraz otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Zaczniemy od tego. Mamy tutaj takiego cukiereczka. W kalendarzu z LOL mamy, mamy taką czapeczkę, a tutaj mamy takiego renifera z sercem. O, tutaj znowu jest w rogu z szóstego grudnia. I też mamy taką samą czapkę. <laughs> Nie dość, że tutaj, to jeszcze tą samą czapkę. Mamy szóstkę. I mamy tutaj takiego zwierzaczka. I teraz kalendarz dla Ruzi. O, tutaj dobrze Ruzia pokazała. <laughs> I mamy tutaj takie, taką paczkę znowu smakusiu. Jutro jest sobota, czyli zobaczycie, co dostałam na Mikołaja. Pa!